A więc sekundę temu zdjęta miska. I co tu jest? Niby wszystko git, niby nie najgorsze. Nie jest jakieś brudne, ale cóż tam jest? O kurde, czyżby pasek? Proszę, proszę. O. Ojej. Jakiś syfik. Otóż przyczyna niskiego ciśnienia oleju w 1.0 i 1.5 EcoBoost Ford Focus. Proszę bardzo. Tam tego jest dużo więcej, tylko pewnie tego nie widać. Przynajmniej teraz. Trzeba zdjąć tą osłonkę i coś próbować. O, jeszcze jakiś silikonik. Ktoś tu coś grzebał wcześniej. Ach, takie rzeczy. Tylko w Fordzie.